Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Świata widzianego okiem kobiety.
Kobiety w zakupach. Odcinek wyjątkowy z tego względu, że przede wszystkim jest Dzień Kobiet, ale odcinek wyjątkowy dlatego, że Jacek miał możliwość porozmawiania z kobietami, które stanowią większość w dziale zakupów, zdominowały go wręcz.
To bardzo ciekawe, więc zachęcamy do obejrzenia tego materiału. Natomiast Łukasz, ja mam do Ciebie pytanie, ponieważ Ty masz też spory zespół, dość liczny. Jak Ty oceniasz pracę i takie zbalansowanie zespołu ze względu na, na płeć?
Mhm.
Jak to wygląda z Twojej perspektywy szefa dużej, dużego działu zakupowego?
Dla mnie współpraca z kobietami jest nieodzowna i dla mnie to, ja się nie podlizuję teraz. <laughs> Dla, dla mnie, dla mnie kobiety w zakupach są niezbędne.
<laughs>
To znaczy kobiety mają cechy, których nie, pot-, nie posiadają faceci, a, i potrafią ich używać w sposób perfekcyjny. To po pierwsze. Po drugie, różnorodność. Jeżeli zespół jest różnorodny, bardzo mocno wpływa na to, jak zakupy się rozwijają, jak zakup-, jak, jak zakupy funkcjonują, przede wszystkim jak są, jak potrafią być elastyczne. I u mnie w zespole, muszę się pochwalić, większość stanowią kobiety.
No nieźle. Tak, ja kilka firm znam takich, to znaczy dwie takie, w której wyłącznie panowie są w dziale zakupów i nie jest to wcale tradycyjnie męska branża, a jedną taką, gdzie wyłącznie panie są w dziale zakupów i też jest to taka standardowa branża, ani męska, ani, ani żeńska. Więc i, i, i takie mam doświadczenie, że jednak chyba korzystniej jest, kiedy jest w miarę to zbalansowane, no bo, no bo po prostu lepiej się ten dział pewnie rozwija i atmosfera jest taka też zdrowsza, kiedy mamy trochę różnorodności, więc na pewno.
Warto jest patrzeć na, na, na świat y, widziany okiem kupca, okiem kobiety i okiem mężczyzny, bo <clears throat> no, jak się okazuje, to mogą być różne punkty widzenia. I myślę, że o tym powiedzą dzisiejsze bohaterki naszego odcinka.
Hmm? Miałem przyjemność, miałem przyjemność ostatnio współpracować z firmą Rizer, to jest firma z branży budowlanej, typowo męska branża przecież. Natomiast dział zakupów to są panie.
No i z bohaterkami dzisiejszego odcinka rozmawiał nie kto inny jak Belmondo polskiej sceny zakupowej, czyli Jacek Jarmuszczak. <laughs> Prawe oko.
Prawe oko, ale ty też tam byłeś, lewe oko.
Ja, no ja, to, ja wpadłem, a ty rozmawiałeś. No, <laughs> na, na chwilę.
Tak. Miałem bardzo przyjemną rozmowę z Olą, z Edytą, z drugą Olą, z Agnieszką i z Pauliną i zapraszamy Was do tej rozmowy.
Zapraszamy, bo warto popatrzeć na świat widziany okiem kobiety w zakupach.
Początek waszej rozmowy na, na sali, nie? Że my kobietki, że my potrafimy kokietować, że sobie ubierzemy dekolt, że jakieś takie rzeczy, nie?
Ja nigdy nie użyłem takiego słowa kokietować.
A, a, a wy, a wy nie używacie lepszych perfum, nie golicie się przed spotkaniem. Hello! Nie, no nie wiem, ja bym w babskim nie wytrzymała, to, ale to nie, bo to się wytnie.
To teraz wszyscy, wszyscy, którzy ten film będą oglądali, będą zazdrościć Rafałowi.
Tak, tak. Zdecydowanie jest czego.
To pytanie pierwsze. W ogóle jak, jak oceniacie w ogóle może w takim razie pracę w zakupach? Czy, czy ta praca jest coś, co można komuś ciężko?
Ciężko. No.
Praca w zakupach jest ciężka, ale jest mega ciekawa.
I satysfakcjonujące.
Właściwie nie można się nudzić. Tak, jest satysfakcja, są smaczki.
Ale ciężko dla kobiety, bo później się już nie chce iść na zakupy. Do Biedry.
<laughs> To fakt. <laughs> To fakt. No jak się nakupujemy tych różnych materiałów i innych rzeczy, to, to potem już na zakupy takie prywatne to nam się nie chce chodzić.
No.
To już jakby wydawać pieniądze to tylko cudze, ale własnych to się za bardzo nie chce.
Dokładnie. I, i, i grube miliony.
I grube miliony, tak.
Jak, a wy jesteście w branży budowlanej, czyli to jest taka klasycznie jednak męska, stereotypowo e, branża. To, to jak się w tym odnajdujecie w świecie?
Jesteśmy doceniane, a potrzebne. Czujemy się potrzebne.
Tak. Znaczy bardzo fajnie nam się też udało ułożyć współpracę, że tam, gdzie y, możemy się wykazać właśnie naszą dokładnością, skrupulatnością, y, gdzie się dosysamy, żeby na przykład dobrze wynegocjować warunki, ale brakuje nam pewnej wiedzy technicznej, to tu możemy zawsze liczyć na wsparcie naszych panów, naszych kierowników budów i inżynierów, których bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Yy... Dokładnie.
Mi się pracuje bardzo dobrze, zwłaszcza że w większości mamy do czynienia z mężczyznami, z tego względu, że wiadomo, że teoretycznie nie powinniśmy wykorzystywać tego, że jednak jesteśmy kobietami i że pewne rzeczy łatwiej nam jest wynegocjować, ale trochę taka jest prawda, że z mężczyzną gdzieś tam tutaj jakiś żarcik, coś tam poopowiadamy, jakiś small talk. No i też mam wrażenie, że czasami mężczyznom jest ciężej nam odmówić. Jak mówię, nie wiem, dla przykładu, panie Jacku, no wie pan co, no ogarnęlibyśmy ten przelew czterdzieści pięć dni, potem coś tam pomyślimy. Mówi, dobrze pani Olu, to ja się zastanowię, zapytam szefowej, może się coś uda. Więc e, faktycznie czasami ten czynnik kobiecy jest nawet bardziej pomocny niż przeszkadzający.
Bardzo lubimy y, naszych dostawców, podwykonawców. Y, Oni lubią nas i tak, i właśnie fajne jest to, że spotykamy bardzo różnych ludzi, bo w jednym dniu mamy na spotkaniu prezesa bardzo ważnej, dużej firmy, a w drugim mamy podwykonawcę, który po prostu przed chwilą się przebrał z ciuchów roboczych albo nie przebrał.
Oni lubią nas, lubią z nami rozmawiać. Albo nie przebrał.
<laughs> No i z nim też się musimy dogadać.
Nawet chęć pomocy ze strony mężczyzn.
Tak, dokładnie.
Tak, że chcą się czuć takimi bohaterami i jak my dzwonimy, że pomocy, coś mi nie przyjechało.
Tak. Pomocy, pali się to.
Tak, no to nie, to pani Ulu, ja zaraz rozeznam temat, postaram się pomóc, coś
Tak jest.
Okej.
wymyślimy.
Tak. Ja się z tym absolutnie zgadzam.
Także
Pierwiastek kobiecy jak najbardziej y, y, pomaga, y, nie przeszkadza.
pomaga.
I tutaj nie ma w zasadzie w takim razie, rozumiem, jeśli dobrze rozumiem, jakichś różnic, czy ani taryfy ulgowej, ani jakiegoś bardziej wyjątkowo trudnego traktowania. Co wymagania są takie jak wszędzie i tyle.
Tak, tak.
Dokładnie.
Wymagania są takie jak wszędzie.
Nie odczuliśmy tego.
Ja, ja mam też takie doświadczenie, że jakby kupcy właśnie tych technicznych to niekoniecznie często mamy. No, tej wiedzy, bo my jesteśmy od tych aspektów komercyjnych, a w tych aspektach technicznych posiłkujemy się po prostu inżynierami, czyli u was jest
Tak,
Dokładnie.
podobnie. O komer-
Jest podobnie, natomiast rzeczywiście no, z każdym kolejnym kontraktem, z każdym kolejnym dokonanym zakupem się uczymy rzeczy, poszerzamy swoją wiedzę, mamy ją bardzo szeroką, nie zawsze bardzo głęboką, ale z każdym kolejnym kontraktem ją pogłębiamy.
Dokładnie. No, no bo to nawet nie o to chodzi.
Nie? To się po prostu człowiek uczy.
Mm.
No, no.
No dobra, a jeśli chodzi o taką, taki podział na płeć u was w dziale zakupów w waszej firmie, to jak to wygląda?
Serio? Chcesz to wiedzieć? <laughs>
Mamy rodzynka, Rafała. Pozdrawiam również bardzo serdecznie, ale w przewadze jesteśmy zespołem żeńskim.
Tak.
Jak ktoś przychodzi do biura, to mówi: cześć dziewczyny i Rafał. <laughs>
Tam, gdzie trzeba więcej gadać, to chyba tutaj są kobiety. <laughs> Nie wiem, nie wiem czemu, nie wiem czemu.
Ale Rafał przygotowuje spektakularne Excele.
Eee...
To teraz wszyscy, wszyscy, którzy ten film będą oglądali, będą zazdrościć Rafałowi.
Tak, zdecydowanie jest czego, chociaż rozmowy prowadzone w międzyczasie tak zwanej w pracy, to nie wiem, czy jest mu czego zazdrościć.
No tak. No.
Czyli te relacje z mężczyznami wam się dobrze układają, macie pozytywne doświadczenia.
Mhm.
W większości przypadków tak, oczywiście zdarzają się...
Tak. Tak, jeśli chodzi o dostawców, podwykonawców, to tak, jak najbardziej tak.
Mhm. Zdarzają się sytuacje y, niezbyt przyjemne, kiedy jesteśmy traktowane jednak, że, że baba, że się nie zna, że o czym pani mówi, albo że no, to, ale to są raczej pojedyncze przypadki, bardzo rzadko się to przytrafia.
Że głupia. Tak.
W większości raczej jest taki pozytywny odbiór, pozytywna rozmowa, relacja potem nawiązywana, więc tutaj raczej, raczej te przykre nam się rzadko zdarzają.
Pozytywny Tak.
Czego?
Pozdrawiamy wszystkie kobiety, które pracują w dziale zakupów. Życzymy Wam z okazji nadchodzącego Święta Kobiet samych sukcesów, wszystkiego co najlepsze, wytrwałości i dalej róbcie co, to, co robiliście, a tych, którzy rozważają rozpoczęcie pracy w dziale zakupów, polecamy, zapraszamy, nie będziecie się nudzić.
I zapraszamy do świata widzianego.
Okiem kupca.
Zapraszamy Okiem Kupca.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy widzą świat widziany.
Okiem kupca.
Drogie panie, świat zakupów bez was byłby niepełny. Dziękuję, że jesteście. Dziękujemy, że możemy z wami współpracować. No i takie przykłady jak ten dzisiejszy, gdzie panie stanowią większość w zakupach, niech nie będzie ewenementem. Życzymy wam, żeby wasza kariera w zakupach rozwijała się. Życzymy, żeby zakupy stanowiły dla was wyzwanie, ale stanowiły też pasję i żeby ta praca przynosiła wam multum satysfakcji.
Wszystkiego najlepszego w dniu waszego święta.
Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w świecie widzianym.
OkiemKupca.